Mi, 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 mi. Mi, Jezu, co jest? Ech, Słuchajcie widzowie, dzisiaj zrobimy sobie drugi, drugą część ze Squid Game. Tak ja tak wyglądam, wow. Dobra, zaczynajmy. Kurde, nie myślałem, że takie coś z tego powstanie. Zrobić podstawę pierwszej gry ze Squid Game. Musiałem wybudować coś takiego. Kurde. Okej, zróbmy drzewo, bo, bo, bo tak. Kloc, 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 kloc. Hmm. Co to jest za demon? Okej, dobra. Ym, lalka głowy zostaje do lalki, ale nogi już trochę bardziej przerobiłem. Y, ciało dodałem zupełnie inne i patrzcie, co znalazłem. Po złożeniu wygląda to tak. Dobra, a teraz tutaj i tak. Jak chcecie animację z Squid Game, to z, znaczy ze Squid Game z Lego, to piszcie w komentarzach. Albo na Discordzie. Właśnie. Stworzyłem grupkę na Discordzie i y, jeśli chcecie do niej dołączyć, to macie link w opisie. Zaczynajmy. A nie, jakie zaczynajmy? Dobra, nieważne. Żeby to jakoś wyglądało, dodałem strażnik. jeden, dwa, trzy, cztery. Dobra. Dodałem strażnika i drugiego czarnego strażnika. Dobra, a jeśli nie wiecie, znaczy jeśli chcecie się zapytać, skąd ja ich mam, to proszę znowu wejść w opis, tam macie link do pierwszej części. I zostawimy chwilę. Okej, mamy gracza cztery pięć sześć, więc go ustawimy jakoś... Dobra, ustawmy go jakoś tak, żeby pokazało, jak on się o tak do tyłu i krzyczy hej, chodźcie, czy coś w tym stylu. Okej, dodajmy sobie w randomowym miejscu min-, miskę. Y, jeśli nie wiecie, o co chodzi z miską, to to jest dokładnie minsu. Tylko że, tylko że ja czasami mówiłem na niego misu, więc stąd miska. Wyjaśniłem to zresztą na pierwszym odcinku z tej serii. Okej. Okej, teraz zróbmy, tutaj połóżmy gdzieś Thanosa. Teraz nie wyłączam tego filmu, bo to jest, bo zrobiłem tu Thanosa. Tak wygląda Thanos, więc fajny. W ostatnim odcinku y, zrobiłem jakiegoś gracza sześć sześć dziewięć, który był żółwiem. Też gracza sześć dziewięć. Wiem, że był gracz sześć dziewięć w oryginalnym Squid Game, ale ja zrobiłem swojego. Tutaj też Bad Boya, bo i, który chce Uderzyć Thanosa, bo on jest wkurzający. Dodałem też mnie, mnie nie wiem po co. Pytanie, skąd, co z nimi zrobię? Osób się zastanawia, co się kryje pod tą maską. Przynajmniej tak się zastanawiałam na początku pierwszego sezonu. No otóż to się kryje pod maską. Czekaj, nie. Uff, zrobiłem, zrobiłem. Teraz idę spać. Mi, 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 mi. Ply, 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 ply. Piu. Wszyscy gracze eliminated.